Robi wrażenie. Bitwa. Zajebiście. O, już. O. Okej. Okej, dobrze. Czy ja dopiero wstałem, więc mogę lamić. <laughs> Widzicie? Tym Niemcy niszczyły T-34, zanim wymyślono Panzera 4 i Tygrysy. <laughs> O! Nara. I właśnie, nie mówię za bardzo o historii tego czołgu, ponieważ no, z Stugami się tak średnio interesowałem, <laughs> że tak powiem. No, jedyne co o tym wiem, to sztugów naprodukowano podobnie tyle co Panzerów 4, czyli no można powiedzieć, jak dobre to były niszczyciele. Niszczyciele, to jest niszczyciel czołgów, a nie czołg. Więc no, tak jakby produkowali chyba ja też do 45 i tyle wiem o tych czołgach. Wiem też, że mieli to potężne działo jak u Panzera 4. No za dużo nie wiem o tym czołgu. Ale jeśli chodzi o War Thunder, to sztuki są naprawdę fajne. Nie wiem, podobają mi się bardzo. Sztug to jest taki niszczyciel, który no niby jest kanciasty, ale za chuj go z przodu nie przebijesz. No to jest, więc to jest tak. Właśnie.
Uwaga na wskazany kwadrat.
Gdzie, skąd? Kawuk to był. Dobra. Zabił mi dwóch załogantów. Dobra, kończąc myśl. Dobrze, że mam uniwersalne użycie tego niszczyciela. He. Dobra, wracając, kończąc myśl. Niby płaski z przodu jest ten Stug, co nie? Ale no za chuj się nie przebije z przodu. No, ten pancerz jest po prostu zbyt gruby. Bo 80 mm, jeszcze takiego poszatkowanego bym powiedział. No w sensie, że no jest taki rozpierdolony ten pancerz, no widzicie, nie? Z przodu jest strasznie rozjebany ten pancerz i jeszcze grubości 80 mm, a dodatkowo jeszcze z dodatkowym pancerzem to jest chyba plus 20 mm, więc no, że tak powiem, robi wrażenie. <laughs> I no ten Stug po prostu jest no niezniszczalny praktycznie. No chyba, że go objedziesz. Od boku to jest jak Panzer 4, czyli papier. I naprawdę nie wiem, ile razy strzelałem do sztuga takiego i go nie przebijałem z przodu. Naprawdę, bo to jest, nie, to chyba niezliczona ilość razy. Jeszcze jest mały ten niszczyciel, więc łatwo go nie trafisz. Minus, największy minus, brak wieży. To jest minus. Zniszczą ci dwie gąsienice, jest po tobie. To jest tak, zniszczą ci przekładnię po tobie, zniszczą ci silnik po tobie, zniszczą ci dwie gąsienice po tobie. Więc... O, hecerek. A, pff. Ty nam też odbijają bazę. Czy zajmują bardziej. Sherman, co stoi bokiem. Wow. Pal licho to, że z przodu jest papierowaty. Pal licho to, że z przodu jest papierowaty. O. Teraz to spierniczać. Tak, ktoś tam wjeżdża na strefę. Na respa ktoś wjeżdża. Odważny ten kawuk niemiecki. O. Ja zrobię tak. O. Kurwa. Za cep z niego. Naprawdę. No, sekretyn. Rusków raczej nie ma, bo powyłączali im neta. No to jest niemożliwe, żeby ktokolwiek inny niż Ruscy tak grali jak on. A tu się okazuje, że to jest mój widz i właśnie go obraziłem.
Dobra robota.
No, bardzo dobra. Rozjebaliśmy ich. <laughs> Dobra, chyba nie będę tak przeklinał, bo jak tak staram się nie przeklinać, to wtedy Jak nie przeklinam, to wtedy mam mniej montowania i częściej <laughs> wychodzą filmy. Niby się to wydaje łatwe tak nałożyć tę cenzurę i tak, to jest łatwe, ale jak tak masz robić paręnaście razy w filmie, no to Ej, słyszałem taką historię II wojny światowej, to już jest koniec, więc się będę streszczał. Taką historię II wojny światowej, że w lesie stały dwa stugi bez paliwa, które no były takie no już na wyczerpaniu. Nie mieli, była zima, bardzo zimna zima, <laughs> można powiedzieć, że tak powiem. To był 44 wtedy. Była zima. I tam załoganci w nim byli zmarznięci, byli bardzo zmarznięci na w tych stugach. No i nie mogli odpalić tego silnika, ponieważ to by zżerało paliwo. A wiecie, że Niemcy miały problemy z paliwem i to bardzo duże problemy z paliwem. No i tego, nagle usłyszeli szarże, co nie? Szarże, takie setki silników z strony rosyjskiej, czyli wiadomo było, że to był atak. Kiedy Ruscy ruszyli do ataku, wszystko rozpierdolili. Te sztugi rozpierdoliły całą grupę, no wszystkie czołgi, co tam były, wszystkie ruskie czołgi. Słyszałem tą historię, nie wiem, czy ona jest prawdziwa, ale jak powiedziałem to mojemu kuzynowi, to on się chyba śmiał z tego z tydzień. <laughs> Dwa stugi, no, dwa stugi powstrzymały szarże ruskich. A to oni tam byle czym nie jeździli, bo tam były kawuki. A kawuk to był silny czołg. <laughs> Ale dobra, ja się z wami w tym momencie pożegnam i napiszcie w komentarzu, czy lubicie te czołgi. Lubicie te niszczyciele, bo mi się całkiem podobają. Dobra, cześć.